Witajcie. Kolejna część Zagrajmy w Diablo 2 Lord of Destruction na koszmarze. Spieprzaj, kurko, od mojej skrzyneczki. Fuj, poszła. A Tivarif też się tu nie kręci. Chodziliśmy sobie z Keylą po jaskini, tak, po normalnej jaskini i okazało się, że w tej jaskini znaleźliśmy to właśnie. Nie, nie, to jest kieł cienia Acadwacha. Znaleźliśmy sobie ten oto mieczyk. Unikatowy czarny język, półtoraręczny miecz, pewnie drugopoziomowy. Albo pierwszo, nie wiem, nie mam pojęcia, pewnie drugo. I co? Jest troszkę lepszy od broni Acadwacha, od kłacienia. A jako że kiełcienia już najwyższa pora, żeby go zmienić, więc postanowiłem, że teraz ja sobie go będę nosił, a kiełcienia sprzedamy. Tak czy siak jednak będziemy używać pałki Giverba, no, bo ma... Jaką ma w ogóle szybkość ataku kiełcienia? Dużą szybkość, czyli taką samą jak ten. Dobra. No i co? Jesteśmy sobie w mieście, więc korzystając z okazji posprzedajemy sobie wszystko, co nie potrzebujemy u Chelsea.
Pozdrawiam cię.
U Chelsea to musi być strasznie dużo pieniędzy. 11 tysięcy kiełcienia. Papa kiełku cienia, bo długo, długo, długo mi służyłeś. Zbroję sprzedajemy, to sprzedajemy, to sprzedajemy. I to też sprzedajemy. Dobra, naprawiamy przedmioty i patrzymy, co koleżanka fajnego ma. Oczywiście jak zwykle nie ma nic fajnego. To już się zdążyliśmy do tego przyzwyczaić. Fajne rzeczy, przynajmniej teraz na początku, to my chyba tylko możemy znaleźć, bo ja widzę, że tutaj strasznie marnie ma z tym wszystkim. Dobra, idziemy w takim razie oddać pieniążki do skrytki. Pyk, ile mamy? 513 tysięcy. Dobra. I wracamy z powrotem do jaskini. Kejla gotowa? Gotowa. I tak, to jest właśnie to. Opłaca się chodzić po lokacjach, które nie są związane z wątkiem głównym gry, z fabułą. Opłaca się, bo właśnie tutaj znaleźliśmy unikat. Pierwszy na koszmarze. Mam nadzieję, że nie ostatni. Mam nadzieję, że sporo tu tego będzie. I co? Nie znaleźliśmy jeszcze drugiej skrzyneczki, a to dlatego, że my, kurczę, generalnie cały czas jesteśmy na pierwszym poziomie, a ta jaskinia ma przynajmniej dwa poziomy. Nie wiem, czy nie więcej. Nie, no chyba dwa poziomy ma. Kejla, gdzie ty tam jesteś? Znowu idziesz, dobra. Dobra, jeszcze tu nas nie było. Dzień dobry. Ale oni są żałośni, ale oni są żałośni. O, pięknie. Pieniążki, łyczek eliksirku. Zejdziemy sobie na dół, jeszcze zobaczymy, czy coś tu jest. No oczywiście, że są. Miksturkę daj, bo miksturkę potrzebuję jeszcze jednej. O kurczę, boss. Au, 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 to mnie boli. To mnie boli.
Kurczę, kurczę. To mnie boli. Tam jest bosiorka, nie no, musimy przejść. O, pięknie, Kejla. O to właśnie chodziło. Ogromny miecz, mikstura leczenia po pierwsze, mikstura leczenia po drugie, mikstura leczenia po trzecie. Kurczę, wziąłem manę. Kompletnie niepotrzebnie. Ogromny miecz. Nie chcę go. Podwójny topór też go nie chcę. Chcę pieniążki. Jedne i drugie. Dobra. Brawo, Kejla. Załatwiłaś sprawę. Znowu mi dupę ratujesz. Tak jak na normalu, tak i na koszmarze. Jesteś nieoceniona. A ktoś mi tam mówił, żebym ja cię... Dziewicza pika. Ktoś mi tam mówił, żebym ja cię zmienił na jakiegoś innego najemnika. Wariaci. Wariaci. Dobra. Pierwszy poziom skończyliśmy, więc biegniemy szybciutko w podskokach Kejla na poziom drugi. To będzie złota skrzyneczka i kolejny unikat. Czy to było? To było tutaj gdzieś. Dobra, widzę. Dobra, widzę, dobra, widzę. Ciekaw jestem, ile mi zajmie przejście, jeśli w ogóle uda mi się przejść Diablo 2 na koszmarze. Nigdy mi się to już wcześniej nie udawało. Znaczy oczywiście na singlu grając, prawda? Bo tam na internecie, no to wiadomo, ale to jest zupełnie inna gra. Na singlu mi się nigdy koszmaru nie udało przejść. Po pierwsze, faktycznie było trudno. Po drugie, kurczę, nigdy nie dotrwałem. Brakło mi chęci na samym końcu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, tak biegasz jak na sraczkę. O kurczę, bitewna strzałka. Mocno umagiczniony przedmiot. Kolejny bosior. Było ich tu dwóch. Mikstura leczenia, mikstura leczenia. Chcę. Trzeba jeszcze jedną. Wezmę tą bitewną strzałkę. Pieniążki. Nie no, chodźmy tam, Kayla, bo widzę, że... A, pięknie. Bo widzę, że ci nie dadzą spokoju tutaj, dziady. Dobra, pieniążki. Raz, dwa. Co to jest za bitewna strzałka? Proszę nam pokazać. Aha, to dziadostwo. Kurczę, znowu to muszę identyfikować i znowu już nie mam żadnych zwojów identyfikacji. Ale dobra, może to swoje będzie kosztowało. Ale żem zrobił. No to pięknie. Masz Kayla na pisie.
Dziękuję.
Proszę. Chodźmy do Kayla jeszcze pójdziemy, bo... O właśnie. Właśnie temu. No, pad. Pad i pad.
Zwój portalu. Jest złota skrzyneczka. Uwaga. Kurczę, no co tu jest? Krótka laska. Nic tu nie ma znowu fajnego. Mikstur leczenia weź. Przyda się jedna. Nie, tam jeszcze chodźmy, Kejno. Tu jeszcze coś może czaić. No, pieniążki są. Dobra, zbieramy. No i na dole tam jeszcze nie byliśmy. Będziemy mogli wyjść w końcu na powierzchnię. Nie do końca dokładnie przechodzimy. Eliksirki. Tutaj no, pieniążki jeszcze ukryte. Zbieramy, zbieramy, zbieramy na fantastyczne zbroje. Dobra. O, tędy przy okazji. O, jest. Dzień dobry. Dzień dobry. I pieniążki, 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 pieniążki. Przejdę tędy? Nie przejdę tędy. Dobra, do góry. Kurczę, szkoda, że nie mam portalu. Będę musiał z buta znowu zasuwać taki kawał. Gdzie to jest przejście? Tam jest przejście po drugiej stronie. O, to kawał drogi. Chodź, Kejna, chodź. Teraz będę miał trzecie zadanie. Co tam jest? Jakie jest trzecie zadanie w Diablo 2? Niech ktoś mi przypomni. Co tam trzeba zrobić? Aha, Tristram, jak się nie mylę. Dekarda Kaina musimy uwolnić, żeby nam identyfikował przedmioty. Już najwyższa pora. <clears throat> Ten tutaj to jest przynajmniej wdzięczny, bo w jedynce Deckard Cain każdorazowo za każdy przedmiot bierze stówkę, co jest skandalem. Dobra, jesteśmy z powrotem na zimnej równinie. I pójdziemy sobie teraz, nie wiadomo gdzie. Dobra, pójdziemy sobie tam. Zdychaj. Pójdziemy sobie tędy teraz. O, trzymając się ściany. O, dzień dobry. No i tak się właśnie kończy, miłe panie, zabawa za Acadwachem. O, przepraszam pana, nie chciałem. Ależ niegościnny. Ależ oni są tu niegościnni. Mikstura many nie chcę. O, co takie wytrzymałe. O, tak właśnie myślałem, że jak będę podchodził, tak to się skończy. Dobra, Kejla, chodźmy najpierw tutaj. Aha, bo to jest jeszcze... Tam jest przejście do kolejnej lokacji. Tam na razie nie będziemy szli. Zdychaj. Nie, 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 stary, nawet nie nadążysz, jakbym cię nie zabijał. Naręczny kolec dobrej jakości. Nawet jakbym cię nie zabijał, to byś nie nadążył za wskrzeszaniem swoich upadłych.
O, ametyst bez skazy. No i świetnie. Brylant bez skazy. Jeszcze lepiej. Plus 100 do skuteczności ataku. No właśnie, to jest już rzecz, która warta jest Acadwacha uwagi. Ponieważ narzekam cały czas na skuteczność. Zdychaj. O, kamyczek obrązowany. Jeden. I tylko jeden niestety. Potyczka tarcza. Nie, nie, nie. Nie podnoszę, będzie tania. No właśnie, miły panie. Tylko na tyle was stać. Dobra. Cyk. Mikstura leczenia. Kryształowy miecz. Ogromny. A ja chyba podniosłem ten kryształowy miecz. Coś mi się wydaje. Zdychać, zdychać, zdychać. Super mikstura leczenia. Nie potrzebujemy żadnych mikstur leczenia, ponieważ mamy ich dość. Amulet. Świetnie. Mam jakiś zwój? O, mam jeden. Akurat się okaże, że to jest odporność na błyskawice 20% plus 1 do energii. No tak, a propos z tymi odpornościami na błyskawice, to warto było sobie pozbierać przedmiotów parę, a to po to, żeby mieć... No, w ogóle tak a propos to, jaką ja mam odporność na błyskawice, byle jaką. No dobra, no właśnie, o tym mówiłem. Co oni to robią? Co oni to robią? Panowie, nie, nie, musimy tam zrobić jeszcze porządek. O! Zdychaj, dziadu. Dobra. Zabijając tego bossa, postanowiłem sobie zakończyć ten odcinek, kolejny już odcinek Zagrajmy w Diablo na koszmarze i zaprosić was na kolejną część, której zwiedzimy sobie do końca zimną równinę. No i tyle. Nie wiem, czy tu jest portal, czy nie ma portalu, nie pamiętam, ale mam nadzieję, że jest, bo już najwyższa pora powoli kończyć tą sesję nagrywam. Cześć, trzymaj.